Witam bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu eksperckim z cyklu Psychologia Inwestowania. Kontynuujemy temat wewnętrznej gry, czyli psychologicznych aspektów dokonywania transakcji giełdowych. Dzisiaj jest to oczywiście część kolejna, czyli piąta. Na samym początku <clears throat> chciałem przypomnieć, że nasze spotkanie są współtworzone przez firmę Global BD Trading z Katowic. Mamy tutaj oczywiście slajd informacyjny, korzyści i ryzyko związane z używaniem dźwigni finansowej, zastrzeżenia oraz informacje o ryzyku, stały punkt programu. I przejdziemy może od razu do cytatu. Dzisiaj cytat George'a Sorosa. Jeśli inwestując dobrze się bawisz, jeśli to dla Ciebie zabawa, prawdopodobnie nie zarabiasz żadnych pieniędzy, ponieważ profesjonalne inwestowanie jest nudne. Można jeszcze dodać, że jest tak nudne jak oglądanie schnącej farby na ścianie. Dlatego też w dzisiejszym spotkaniu nieco bardziej zorientowanym na jeden temat niż pozostałe do tej pory, pragnąłbym domknąć temat stylu inwestycyjnego, a właśnie osobowości, czyli tej formy zawierania transakcji wypracowanej przez nas, no i oczywiście wpływu tej formy na to, jaką mamy osobowość. Bardzo dużo informacji przekazanych przeze mnie dzisiaj będzie miało aspekt praktyczny, szczególnie jeśli chodzi o sposób na to, w jaki można by ułatwić sobie samemu znalezienie swojego stylu inwestycyjnego. Także piątą część wewnętrznej gry psychologicznych aspektów dokonywania transakcji giełdowych możemy śmiało dzisiaj już rozpoczynać. Styl inwestycyjny, a osobowość. Pamiętajcie o tym, że żeby rozwinąć styl inwestycyjny, należy oczywiście utrzymać się na rynku. Wystarczająco długo utrzymać się na rynku, aby właśnie te mechanizmy rynkowe stały się dla nas zrozumiałe. A co za tym idzie, nasza psychika, nasze nawykowe, wyuczone reakcje, które mają miejsce w życiu codziennym, którymi posługujemy się na co dzień, przestały być naszymi wrogami w czasie dokonywania oczywiście inwestycji giełdowych, czy też, nie wiem, forexowych, kryptowalutowych, to nie ma specjalnie żadnego znaczenia, a to, żeby przestały być dla nas wrogiem, również w części zależy od naszej osobowości, ponieważ są osoby, które nie chcą wiedzieć, jaką mają osobowość, nie chcą wiedzieć też, jakie mają nawykowe, wyuczone reakcje, jakie są ich dobre i jakie są ich złe strony, jakie mocne w zasadzie, jakie są słabe strony i bardzo często męczą się po prostu handlując, Bądź też druga strona jest taka, że się bawią po prostu pieniędzmi, a jak mawiał George Soros, najprawdopodobniej żadnych nie zarabiają, a właśnie zarabianie pieniędzy jest jednym z początkowych celów, bardzo często wymienianych przez osoby, które zaczynają przygodę z rynkami finansowymi. Musimy utrzymać się na rynku wystarczająco długo, wypracować swój styl inwestycyjny, który będzie, uwaga, dopasowany do osobowości. I teraz z poprzednich części dowiedzieliśmy się, że najwybitniejsi profesjonalni traderzy osiągają pewnego rodzaju wysoki poziom energii, który pozwala im automatycznie i bez wysiłku, bez stresu również, zbyt wielkiego oczywiście, reagować na zachowania rynku, bo dzięki właśnie wyrobionej już koncentracji, dyscyplinie i odpowiedniemu zespołowi przeświadczeń. Najczęściej są to pozytywne przeświadczenia, nawet jeżeli bazują na negatywnych doświadczeniach. Te negatywne doświadczenia czy tak, czy siak się będą zdarzały. Najważniejsze jest to, żeby mieć wyrobione wobec tych negatywnych doświadczeń odpowiednie sposoby na radzenie sobie z nimi. I w tym momencie nawet negatywne doświadczenie można przekuć w coś wartościowego dla naszej przyszłości. Więc powinniście już zdawać sobie sprawę po czterech częściach naszych spotkań, jak wielkie znaczenie dla pełnego wykorzystania na rynku waszych możliwości ma proces, który właśnie tutaj sobie nazwaliśmy roboczo wewnętrzną grą. Jeżeli zrozumiecie własną motywację, jeżeli przeanalizujecie własne cele i będziecie potrafili kontrolować stan własnego umysłu w większym bądź oczywiście mniejszym stopniu, to będziecie w stanie opanować niepokój, wzmocnić koncentrację, wzmocnić dyscyplinę i nabrać zaufania do własnych decyzji inwestycyjnych. Skuteczność działań na rynku, skuteczność tradingu również można powiększyć dodatkowo przy pomocy pewnych psychologicznych ćwiczeń. Gdy myślimy o psychologicznych umiejętnościach związanych z inwestowaniem na giełdzie, to powinniśmy brać pod uwagę indywidualne cechy każdego z nas, gdyż każdy z nas jako jednostka jest zupełnie, zupełnie inny. Każdy z nas ma inne psychologiczne motywy, inne cele, inną odporność i więc gdy wybieramy określony system inwestycyjny lub strategię, musimy to wszystko uwzględnić. Więc gwoli przypomnienia, jakie mamy style inwestycyjne, jeżeli mamy je wybrać podług naszej osobowości. Gdyż najlepiej jest, gdy styl inwestycyjny jest dopasowany do osobowości, a nie na odwrót. Bardzo dużo ludzi nie potrafi tego sobie dopasować, na siłę starają się być day traderami, podczas gdy okazuje się, że ich styl tradingowy powinien być na przykład swing tradingiem albo position tradingiem, prawda? I dopiero odkrywają to po jakimś czasie, po odpowiedniej odpowiedniej ilości porażek w tym czasie oczywiście i złych doświadczeń wyniesionych z rynku. Jest kilka tych stylów inwestycyjnych, na pewno większość z nich znacie. Pozwólcie jednak tutaj, że nawiążę do takich stylów jak inwestowanie w trakcie sesji, czyli intraday trading, to tak zwany handel oparty o horyzont czasowy, który ma kilka minut tylko i wyłącznie i ten styl wykorzystuje dynamiczne fale wzrostowe trwające powiedzmy do 15 minut, do pół godziny, następnie pozycje są zamykane. Inwestowanie w ciągu dnia, czyli day trading, ma horyzont czasowy od kilkunastu minut do kilku godzin i wykorzystuje takie te właśnie fale wzrostowe, spadkowe również, to nie ma znaczenia, trwające od 15 minut do już kilku godzin, 2, 3, 4, 5 godzin, a nawet więcej. Pamiętajmy również o tym, że day traderzy nie zostawiają otwartych pozycji po zamknięciu sesji, tylko zamykają wszystkie pozycje w czasie jednej sesji giełdowej. Szybkie inwestowanie, tak zwane momentum trading, velocity trading, to utrzymywanie pozycji przez około powiedzmy tam połowę dnia inwestycyjnego, ale wykorzystuje się do tego dynamiczne zmiany ceny akcji, czy też kryptowalut, czy też ceny walut trwające do właśnie kilku godzin. Jeżeli jest momentum, jeżeli jest ruch napędzany momentum, to wtedy się go wykorzystuje. Takie szybkie inwestowanie, formą takiego szybkiego inwestowania jest na przykład tak zwany pump and dump. Jak jest pompa na kryptowalutach albo na spółkach o bardzo niskiej chociażby kapitalizacji, a bardzo dużych spreadach, no to w tym momencie widzimy, jak to się odbywa. Jest to szybkie inwestowanie, wystarczy parę godzin, żeby tutaj dokonać odpowiedniej ilości transakcji i zamknąć swoje pozycje. Inwestowanie na przestrzeni kilku dni, tak zwany popularny swing trading, kiedy horyzont czasowy jest generalnie od 1 do 4 dni, nawet bym powiedział, że być może być tutaj do 5 dni, czyli mamy tutaj czas otwarcia po prostu giełd od poniedziałku do po prostu piątku. W dłuższym okresie, jeżeli zajmujemy jakąś pozycję, dlatego ten styl inwestowania nazywa się position trading, no to horyzont inwestycyjny jest od 5 dni, czyli powyżej jednego tygodnia giełdowego do powiedzmy kwartału, czyli do 3 miesięcy. Oczywiście to są wartości wszystko plus minus umowne. Inwestowanie w średnim okresie czasu, czyli tak zwany intermediate term trading, to jest horyzont inwestycyjny od 3 miesięcy do 12 miesięcy, a jeżeli ktoś inwestuje powyżej jednego roku, no to jest tak zwanym inwestorem długookresowym, czyli long term investing stosuje jako swój styl inwestycyjny. I teraz każdy z tych stylów powinien być dopasowany do osobowości. Nie wszyscy będą day traderami, nie wszyscy będą momentum traderami. Okazuje się, że jednemu pasuje właśnie day trading, innemu pasuje swing trading i tyle. I zdaje się, że większą liczbę nie tylko zarobku, ale większą liczbę transakcji potrafi, zarobionych oczywiście potrafi właśnie mieć dany trader, jeżeli handluje na przykład swing tradingiem, a Mimo powiedzmy potencjalnie większej ilości ogólnych transakcji wychodzi na minusie jako day trader. Tak więc pamiętajmy o tym, że musimy styl inwestycyjny dopasować do osobowości. No i właśnie, gdy myślimy o tych psychologicznych umiejętnościach związanych z inwestowaniem na giełdzie, one się liczą, jak najbardziej się liczą, są brane pod uwagę, ponieważ każdy z nas jest i troszeczkę inny, każdy z nas ma inne doświadczenia życiowe, na innym etapie życia się znajduje, jest w określonym oczywiście wieku, więc pewne cechy powiedzmy ze sobą dzielimy, ale też mamy wewnętrzne cechy, własne wewnętrzne cechy bazujące chociażby na temperamencie, z którym się po prostu rodzimy, który jest bardzo trudny na modyfikację i okazuje się, że musimy przy wyborze stylu inwestycyjnego musimy brać pod uwagę właśnie naszą osobowość, a co za tym idzie jeszcze jako składnik tej osobowości również chociażby nasz temperament. Mamy inne cele, inne motywy, inną odporność, inną twardość mentalną. Jedni są bardziej zdyscyplinowani, inni mniej, więc pamiętajcie o tym, że system inwestycyjny albo strategię musimy oprzeć o właśnie naszą osobowość, żeby sobie wyrobić nasz styl inwestycyjny, który będzie no oczywiście jak najbardziej skuteczny. To jest raz, a dwa, będzie przynosił nam jak najwięcej korzyści przy minimalizowaniu wpływu negatywnych czynników stresogennych, ok? Bo to nie jest specjalnie, chyba się z tym zgodzicie, tak zdroworozsądkowo myśląc, nie jest to żadną sztuką, żeby zajechać się, jak to mówią, praktycznie na amen, no ale przy tym zarobić powiedzmy jakąś tam no, dużą ilość pieniędzy, prawda? No, w tym momencie ta ilość pieniędzy pójdzie na to, żeby podreperować nasze zdrowie, albo wpadniemy w czynniki różnego rodzaju zdarzenia uzależniające mniej lub bardziej, no i w tym momencie nasze pieniądze zostaną bardzo szybko na tego rodzaju aktywności przeznaczone, prawda? Więc to nie jest specjalnie żadnym specjalnym wyczynem, żadnym specjalną, nie ma tu się <laughs> specjalnie czym chwalić, jeżeli ktoś tego rodzaju uprawia, powiedzmy, trading, że handluje dniami i nocami wszystkie sesje i tokijską, i australijską, i jeszcze potem trochę londyńskiej i kończy oczywiście amerykańską i potem znowu niespecjalnie będzie to miało przełożenie w przyszłości na jego, powiedzmy, ogólne samopoczucie, na jego ogólny well-being i oczywiście na poziom stresu, który jest przy tym generowany no, w czasie tej aktywności traderskiej. Mam tutaj dla Was oczywiście W części praktycznej takie pytania, które możecie sami sobie zadać, możecie je oczywiście spisać i odpowiedzieć najlepiej na kartce, a nie tylko w głowie, że tak powiem, ponieważ podczas procesu właśnie przelewania, jak to mówią, myśli na papier, również następuje tak zwana dodatkowa, że tak powiem, refleksja, taka ukryta refleksja, która nam łamie tą barierę samooszukiwania siebie, prawda? I mamy tutaj większą, że tak powiem, swobodę do tego, żeby pewnego rodzaju rzeczy, które nawet nie chcemy słyszeć, albo o których nie wiemy, albo takie, które nam przeszkadzają, które są dla nas jakieś bolesne, czy też które są dla nas frustrujące, mają szansę w tym momencie zostać przeniesione na papier, na zewnętrzny obiekt. Dzięki temu są eksternalizowane, mówiąc krótko, nie, przez co emocje się spłycają w stosunku do tego rodzaju przeżyć i emocji, i doświadczeń i jest nam po prostu łatwiej, a co za tym idzie, pełniej również tego rodzaju ćwiczenie wykonać. Oczywiście po co są te pytania? No, wiedza na ten temat jest potrzebna po to, by wybrać system właśnie inwestowania odpowiadający do osobowości. No, z doświadczenia wiem, że nie ma jednego gotowego systemu dobrego dla wszystkich. Nie ma czegoś takiego. Jeżeli korzystacie z jakiegokolwiek systemu, który został wam sprzedany przez kogoś, pewnie część z tego systemu możecie wykorzystać, może nawet i większą część można wykorzystać. Niemniej jednak jestem pewien, że po jakimś czasie sami będziecie go modyfikować, o ile oczywiście będzie on w jakiś sposób dla Was korzystny, ponieważ tak jak już mówię, to co jest dla jednej osoby sposobem na zarabianie w tradingu pieniędzy w stylu day tradingowym, powiedzmy, w horyzoncie day tradingowym, no to ta sama metoda stosowana w czasie swing tradingu niespecjalnie będzie przynosić wymierne rezultaty. Tak więc jakie są to pytania, które ułatwiają identyfikację swoich zalet, swoich słabości, swoich dobrych stron, swoich złych stron, po to, żeby właśnie poznać bardziej swoją osobowość i dopasować tutaj styl inwestycyjny do naszej osobowości. I jaka jest moja największa słabość jako inwestora? Przetrzymuję za długo pozycję, przetrzymuję za krótko, nie pozwalam zyskom rosnąć, jestem skoncentrowany tylko na jednym powiedzmy, nie wiem, tam walorze, czy na jednym rynku i tak dalej, i tak dalej. No to może też być postrzegane jako słabość. Chodzi o to, żebyście napisali sobie wasz punkt widzenia, a nie czyjś, prawda? Czyli jeżeli to jest przez was postrzegane jako słabość, to po prostu ją tutaj wymieńcie, a z drugiej strony, co jest waszą największą zaletą, w czym jestem naprawdę dobry, co jest moją największą siłą, jeżeli chodzi oczywiście o trading, w odniesieniu do tradingu. Co mnie najbardziej interesuje w grze na giełdzie, tak, w inwestowaniu na giełdzie. A co interesuje mnie najmniej, w czym w ogóle nie widzę żadnego zainteresowania. Co mi sprawia największą przyjemność w inwestowaniu, A co najmniejszą? Bardzo okazuje się, że <laughs> proste pytania, ale odpowiedź wcale może nie być aż tak oczywista i prosta, no bo zarabianie pieniędzy to oczywiście, że sprawia mi największą przyjemność, ale czasami jest też tak, że ktoś lubi na przykład wyzwania pewnego rodzaju intelektualne, lubi mieć rację chociażby, nie? I to też mu sprawia równie dobrze dużą przyjemność. No a najmniejszą przyjemność, jak nie ma racji na przykład. Może też tak być. Jak wiele wysiłku jestem gotów włożyć w moje inwestycje? Czyli jak wiele wysiłku, czyli powiedzmy, nie wiem, zasobów, czasu, pieniędzy i tak dalej, jestem gotów włożyć w moje inwestycje, w moją grę na giełdzie, w moje inwestowanie na giełdzie. I kolejne pytanie, równie istotne, czy wolę grać na wyczucie? A jeśli tak, to dlaczego? Co to znaczy gra na wyczucie? To znaczy gra to jest taka, że wydaje mi się, że teraz będzie rosło i kupuję. To jest właśnie gra na wyczucie, mimo tego, że mój system transakcyjny, który sobie tam skonstruowałem, nie pokazuje jeszcze jakiegoś tam setupu, czy nawet sygnału. A może z drugiej strony, może wolę posługiwać się w pełni zautomatyzowanym systemem. Prawda? Czyli wolę, jak ja przeznaczam gotówkę na depozyt brokerski czy też giełdowy, a za mnie dokonuje transakcji po prostu bot w 100% zautomatyzowany. No i ostatnia sprawa, jak wyobrażam sobie doskonały dzień inwestycyjny, jak wyobrażam sobie doskonałą sesję giełdową. Jak przeczytacie uważnie swoje własne odpowiedzi i przeanalizujecie je, to powinniście się zorientować, co właśnie powinien uwzględniać wasz system inwestycyjny, jeżeli ma się okazać skuteczny. I że jeżeli na przykład dla przykładu należycie do osób, które cenią sobie własną intuicję, mówią, jak to się mówi, własnego nosa sobie cenią, no to nie należy w tym momencie wam zalecać systemu o wysokim stopniu zautomatyzacji, prawda? Czyli takiego, który na przykład jest, no, mówiąc krótko, botem handlującym, którego się włącza i wyłącza ewentualnie raz na jakiś czas. No i na odwrót, tak? Jeżeli jesteście graczami, którzy są mało intuicyjni, no to oczywiście w tym momencie system transakcyjny o wysokiej automatyzacji to jest coś, na czym powinniście się skupić, co jednocześnie oznacza, że tego rodzaju system będzie mógł być uruchomiony bez praktycznie nadzoru, a oczywiście jakiś tam nadzór będzie był z waszej strony potrzebny. Jedne boty będą miały więcej, drugie będą miały oczywiście więcej. Psychologiczna wiedza, którą zdobyliście do tej pory, powinna w znacznym stopniu poprawić waszą skuteczność w inwestowaniu, no ale ostatnim elementem jeszcze tutaj tej wiedzy jest oczywiście poznanie pewnego rodzaju własnej wrażliwości rynkowej oraz oczywiście temperamentu rynkowego, czyli po prostu handlu na przykład pod wpływem bardzo silnych emocji, czy też wtedy na przykład są takie osoby, które paradoksalnie wykorzystują tego rodzaju sytuację do tego, żeby grać i żeby zarabiać skutecznie po prostu pieniądze na rynkach finansowych. Pamiętajcie o tym, że dobieramy styl inwestycyjny na osobowość. Tutaj skupiłem się właśnie na takich graczach, którzy grają na czuja, są intuicyjnymi graczami, więc tutaj oczywiście jest to jeden z aspektów, że tak powiem, tego rodzaju podejścia do osobowości. Temperament to jest kolejna sprawa, wrażliwość to jest kolejna sprawa, ekstrawertyzm, introwertyzm i tak dalej. No, jedni wolą grać w trading roomie na przykład, inni wolą w zaciszu swoim i są remote traderami gdzieś u siebie po prostu przy biurku i też jest im z tym dobrze. Także pamiętajcie, żeby w tym momencie wziąć pod uwagę jak najwięcej tych składowych przy podejmowaniu decyzji o wyborze <laughs> stylu inwestycyjnego, bo może być tak, że po prostu go nie dopasujecie, wam się będzie wydawać, że skoro wszyscy grają na day tradingu, no to ja również powinienem, a może być tak, że ten styl inwestowania jest kompletnie niedopasowany do waszej osobowości, ponieważ wy jesteście graczami, którzy są mniej intuicyjnymi i wolicie, jak system transakcyjny zawiera transakcje za was, wy tylko monitorujecie ewentualnie, co on ma robić i na jakich rynkach, z jakim ryzykiem ma zagrywać. No ale to już są szczegóły techniczne. Mam nadzieję, że po tym, jak już odpowiecie sobie na pytania, przeanalizujecie je, to będzie przynajmniej dobry początek do tego, żeby tego rodzaju aktywność sobie tutaj powiększyć, albo ją zainicjować, albo właśnie ją powiększyć w oparciu właśnie o te informacje, które dzisiaj na tym spotkaniu zdobyliście. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Pozostałe nagrania spotkań eksperckich z cyklu Psychologia Tradingu są dostępne na profilu firmy Global BD Trading na platformie YouTube. A dla graczy mało intuicyjnych przypominam, że <laughs> Global BD Trading jest to firma, która tworzy trading roomy i zatrudnia traderów od 2010 roku w charakterze właśnie prop tradingu, czyli handlu na akcjach amerykańskich w stylu transakcyjnym day trading, kapitałem własnym firmy, bądź też kapitałem swoim również, albo mieszanką kapitałów. Oczywiście tutaj macie wyszczególnione, co firma oferuje, jeżeli chodzi o osoby zainteresowane day tradingiem na amerykańskich rynkach akcji. No i jak pewnie wiecie, day traderzy to oni są raczej tacy wysoce intuicyjni, prawda? Czyli oni wolą grać zgodnie z tym, co sobie wypracowali, ale jeżeli są takie dni na rynku, że niewiele się dzieje, bądź też mają tutaj jakieś gorszy okres, powiedzmy, no to w tym momencie korzystają ze skanerów takich jak Trade Ideas, jedno z najważniejszych narzędzi tradera, dzięki którym mogą realizować swoje strategie. Można wyszukiwać również nowe, chociażby spółki giełdowe, albo też spółki podobne do tych, na których zarabiają, odpowiednio tam sobie posegregować, podzielić i w tym momencie również powiększa się nasze, powiedzmy, pole do tego, żeby dokonywać transakcji na rynkach akcji amerykańskich. Jeżeli jesteście zainteresowani spotkaniem w firmie Global BD Trading na jedną sesję giełdową, śmiało można się z firmą skontaktować i zostanie Wam udostępnione profesjonalne stanowisko traderskie, a jeżeli jesteście wysoce intuicyjni, no to w tym momencie również Was zachęcam do tego, abyście spróbowali chociażby skaner właśnie Trade Ideas, jeżeli chodzi o wyszukiwanie różnego rodzaju spółek pod kątem pewnego rodzaju ściśle określonych chociażby parametrów. Tak więc z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za udział w dzisiejszym spotkaniu. No i oczywiście zapraszam na następne. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.